Ale brat Mary jest mężem siostry ojca Caleba, a zawsze jest trochę, jak to się teraz mówi? Nepotyzmu. Gdy gra idzie o nagrodę. Zajmuje się wypiekami panini. Dasz wiara? W każdym razie to ciasto panettone. Chcesz spróbować? Ech, dziękuję bardzo chętnie. Nie, nie trzeba. Ta, bądź jeszcze bardziej wredna. Na pewno to bardzo pomoże. Na pewno, 100%. Ech, tak, oczywiście. Bierz kawałek, który lekko kruszy się w twojej dłoni. Gdy gryziesz kęs, przekonujesz się, ciasto jest suche. Tłumiąc kaszel, przez chwilę trzymasz kawałek w ustach, by choć trochę zwilgotniał i można było go przełknąć. Lisa z frustracją stuka stopą. Ludzie, wyluzujcie się. Pary, jak dotąd nie odezwałeś się ani słowem. Może powiesz nam, jak zarabiasz na życie? Jestem serwisantem sprzętu AGD. I? A co ma powiedzieć na temat robienia serwisu sprzętu AGD? Mężczyzna wzrusza ramionami, co najwyraźniej jest sygnałem dla Shona. Co zrobiłaś z włosami? Brian mówi, że jaskrawe kolory wysuszają skórę głowy i powodują wypadanie włosów. A ona zna się na rzeczy. Nie rozumiem dlaczego. Matka Mony zaczyna załamywać ręce. Przez to trudniej będzie ci wrócić do Johnsona i synów. Oni nie lubią takich rzeczy. Trzeba o tym pamiętać. Jeju, Monuś. Nie zamierzam wracać do Johnsona i synów, mamo. Zerkasz na Monę, której stoicki wyraz twarzy nie zmienił się ani na chwilę, odkąd usiadłaś. Podróżowanie po świecie, wydawanie wszystkich oszczędności na pikantne jedzenie i dziury w ciele. Ja tego nie rozumiem. Po prostu nie rozumiem. Shona odwraca się teatralnie. Ludzie w kościele są bardzo mili, ale wiem, że obgadują mnie za plecami. A Dina przychodzi do mnie tylko dlatego, żeby poczuć się lepiej z tym, że jej syn wyjeżdża na studia. Wszystko się zmieniło, na miłość boską. Powiedz coś, Bara. Bara odchrząkuje. Kruszyno. Nagle Mona gwałtownie wstaje. Chloe, możemy zamienić słowo? Wstajesz i uśmiechasz się, przepraszając do Shony i Barry'ego. Mona odciąga cię na bok, ale mimo wszystko pozostajesz na widoku. Nie miałabyś nic przeciwko, gdybyśmy poszły do mojego starego pokoju. Prawdopodobnie się nie zmienił. Na górę? Cóż, jasne. Twoja relacja z Moną ulega wzmocnieniu. Zanim ktokolwiek zdąży zgłosić sprzeciw, pędzicie po schodach. Wchodzicie do pierwszego pokoju po lewej.
Widać, że bardzo katolicki naród. <gasps> Co ja tu widzę? Co ja tu widzę? Ludzie, panie i panowie, cóż za plakat. Twoje oczy atakuje ciągnący się od podłogi do sufitu róż. Konie w różnych pozach, plakaty, figurki ze wszystkich kształtach i rozmiarach. O rety. Wiem. To był jedyny bezpieczny sposób, w jaki mogłam wyrazić siebie. Zamyka za tobą drzwi. Podchodzę do biurka. Jak ona bardzo lubi konie, ale jednorożca. Kurde. Mam coraz większą zagwozdkę. Ktoś lubi jednorożca, tak jak ja. Widzisz, nie mówiąc, za dzieciaka to oddałabym wszystko za taki pokój. No miałam różowy, to jest chyba oczywiste. Ale za taki pokój pełen jednorożców, gdyby jeszcze gdzieniegdzie był jakiś Pegas. Ale piękno. Zamyka z sobą drzwi i przychodzi do biurka. Jak to? Wyciąga pudełko pokryte naklejkami i motylkami i brokatem. Nikt nie kwestionuje dziewczyny, której podobają się dziewczęce rzeczy. Tak naprawdę nie podobało ci się to wszystko, konia? Nie, nie mam nic przeciwko nim, ale nigdy na żadnym nie jeździłam. Po prostu podoba mi się, co symbolizują. Zdolność do szybkiego biegu, przez pola, do ucieczki, od wszystkich oczekiwań, daleko stąd. Wyciąga z pudełka pokaźny stos pocztówek. Mam tu coś. Siadacie razem na łóżku. Chcę ci je pokazać. Zdjąwszy recepturkę, uwalnia imponującą kolekcję fotografii z całego świata. Co to jest? Jakie jednorożce? Kiedy miałam 13 lat, dołączyłam do klubu korespondencyjnego w kościele. Mogliśmy pisać jeden list miesięcznie, a oni wysyłali go za darmo na wybrany przez nas adres. Inne dzieci pisały o swoim życiu i o Bogu. O tym, jak jest dobre i wspaniałe i w ogóle. Wiesz, co mam na myśli. Ja też zaczynałam listy w ten sposób, ale na końcu zawsze grzecznie pytałam, czy mogliby mi wysłać pocztówkę ze swojego kraju. Robiłam tak, bo miałam wątpliwości, czy te listy faktycznie były gdziekolwiek wysyłane. Gdy jednak zaczęłam otrzymywać pocztówki z odległych krajów, takich jak Republika Południowej Afryki, Mołdawia, Nowa Zelandia, Wietnam, poczułam autentyczną ekscytację. Czy to dlatego tak dużo podróżujesz? Marzyłam o tym, żeby odwiedzić wszystkie miejsca, z których otrzymywałam pocztówki. Czasami lepiej nie zwlekać z realizacją marzeń. Zbiera pocztówki i oplata je gumką. Przykro mi z powodu moich rodziców. Nigdy nie rozumieli, nigdy nie zrozumieją. Przyjazd tutaj był błędem. Ach. Nie musimy zostawać. Jeśli nie czujesz się z tym dobrze, jestem pewna, że Lisa na pewno coś wymyśli. Dzięki, podoba mi się ten pomysł. No okej.
Chodzisz w dół, aby wyjaśnić sytuację Lisia, który chętnie zgadza się na zmianę planów. Shona podchodzi bez pożegnania, lecz w ostatniej chwili podchodzi do was Bara. No. Kruszynko, jeśli jesteś szczęśliwa, to ja też. Ojciec i córka patrzą na siebie czule w milczeniu. Potem wychodzicie. Mona ściska pocztówki w dłoniach. Jeju, biedna dziewczyna. Rozpoczął się ostatni etap podróży. Spoglądasz przez okno na chmurę. Rozmyślasz o minionych kilku dniach, podczas gdy samolot przenosi cię do miejsca docelowego, domu. Nie potrafię zapomnieć ostatniej ceremonii eliminacji. Odwracasz się, usłyszawszy brzęk lodu w szklance i widzisz Iwana z jedną ręką opartą na zagłówku siedzenia obok ciebie, mocnym drinkiem w drugiej. Wszystko w porządku? Siema, Iwan! Dasz już nam spokój, co? Nie chcę mieć żadnych dziwnych wątków już z tobą. Podekscytowana spotkaniem z rodziną, posyłasz mu dwuznaczny uśmiech. Tak, będzie świetnie. Iwan rozgląda się, czy nikt nie patrzy, po czym pochyla się do przodu. Jego ciepły oddech muska twoje ucho. Wszystko w porządku, jesteś pewna? Spoglądasz na niego, jego twarz jest tak blisko, że prawdopodobnie mogłabyś go ukradkiem pocałować i nikt by tego nie zauważył. Nic mi nie jest. Po prostu mam dużo na głowie. Ostatnie dni były ciężkie. W porządku. Jeśli będziesz czegoś potrzebować, daj mi znać. Jestem tu po to, aby ci pomóc. Odwracasz się z powrotem do okna. Wkrótce będziesz musiała stawić czoła kolejnemu poważnemu wyzwaniu swoim rodzicom. Powrót do domu z ekipą telewizyjną i kamerami będzie wyglądał nieco inaczej. Uuu, ale ciekawe. Taki bardzo klasik. Ale ładne nawet. Mama wyłożyła talerz z ciastkami i chodzi w koło, częstując wszystkich herbatą i kawą. A co ona robi? Bawi się w stewardessa. Sprząta bez przerwy od czwartku i obsesyjnie prosi sąsiada, żeby nie parkował na podjeździe, bo wezwie drogówkę i każe odholować jego samochód. <laughs> Czy ona w ogóle spała? Czy świnie latają? Nie zdążyłaś się porządnie skrzywić, bo podeszła do ciebie Lisa. Uczestnicy przybędą za kwadrans. Chcę, żebyście wszyscy wyszli przed dom, stanęli na trawniku, żeby ich powitać, a następnie zaprosili do środka. Wskazuje na miejsce do siedzenia, które zostało tak przygotowane, aby pomieściło kamerę i oświetlenie. Chcemy, żebyś usiadła na kanapie z mamą i siostrą. Twój tata na krześle po prawej, a te dwa krzesła będą dla... Tata nie wyjdzie na zewnątrz, prawda? Wyjdzie potem. Nie chcę, żeby tata wychodził na zewnątrz i pokonywał schody, tylko po to, żeby potem wrócić do środka. To głupie. On wciąż dochodzi do siebie. Odwracasz się do Iwana. Proszę, poprzyj mnie w tej sprawie. Lisa. Niech ci będzie. Powitam ich w przedpokoju. Lisa przewraca oczami i spogląda na zegarek.
Będę ci podsuwać pytania i trochę reżyserować, dlatego uważaj, gdy kamera będzie włączona. Siadasz na kanapie i zastygasz w bezruchu, uśmiechając się miło do kamery. Czekasz na swoją kolej. Słuchasz głosu serca. Oczywiście, że follow your heart. Baby. Bardzo dobrze. Słuchamy głosu serca. Przedstawienie komukolwiek rodziców zawsze było dla ciebie bardzo trudne. Ale tym razem będą to dwie osoby naraz, a wszystko sfilmują kamery, żeby spotkanie mógł obejrzeć cały świat. Masz tylko nadzieję, że obecność kamer sprawi, że rodzice wrzucą na luz i powstrzymają się od poruszania krępujących kwestii. Ależ miło. Może na początek się przedstawcie. Mam na imię Luka. Jestem artystą. Dorastałam w Szwecji. Luka przegryza wargę. Miło Państwa poznać. Mam na imię Mona. Eksploruję świat i chłonę jego energię. Poznanie Państwa córki skierowało mnie na nową ścieżkę, za co jestem bardzo wdzięczna. Na twoje policzki wkrada się rumieniec. Co masz na myśli, mówiąc przez eksplorowanie świata? Chłoniesz jego energię? Chyba komuś się nie podoba to, że jak będę z Moną, to wyjedziemy na po prostu Galapagos, nie wiem, Filipiny, wszędzie, gdzie się da. Mama mówi prawie szeptem. Bardziej wydaje się nad tym zastanawiać, niż zadawać pytania. Zasadniczo zwiedzam świat. Czy taką masz pracę? O nie, właściwie nie mam pracy. Co masz na myśli? Cóż, kiedyś miałam pracę, ale potem zostawiłam to wszystko za sobą i teraz jestem tutaj. Zauważywszy, że mama zaciska usta, wyraźnie nie jest pod wrażeniem. No oni to by pewnie woleli, nie wiem, Dyszona albo kogoś w tym stylu. <laughs> Ale nie. Ale super, w ilu krajach byłaś? W wielu, nie pamiętam dokładnej liczby. Podróżujesz sama? Zawsze chciałam. Hazel. Opamiętawszy się, mama rozciąga usta w kwaśnym uśmiechu. To niezwykle ekscytujące. Może ja też powinienem wypuścić cię w świat, żeby chłonąć energię. Tata zaczyna się śmiać, nieco rozluźniając atmosferę. Lepiej nie. Tylko żartuję, kochanie. Podróże po świecie zostawmy dzieciom. Lisa, daję ci znak, żebyś utrzymała aktualne tempo. Okej, Luka, jaka jest Szwecja? Nowoczesna, malownicza, biurokratyczna. Podobają mi się twoje tatuaże. Przenosimy z tak małego kraju do Ameryki. Musiało być dla ciebie dużą zmianą. Nie do końca. Myśleliśmy o tym przez dłuższy czas. Mimo wszystko, całkowicie zmienić życie na zupełnie inną kulturę. Nie potrafię sobie tego wyobrazić.
Możesz nauczyć mnie kilku słów po szwedzku? Ja... <laughs> Jesteś artystą. Jaką sztuką się zajmujesz? Widziałam gdzieś coś twojego? Tato! Interesuje się pan sztuką? Myślę, że Pollock był interesującym gościem. Pollock. Pollock. Tak. Wychodzicie w zbyt intelektualne klimaty. Spuśćcie z tonu. A co z tobą? Wskazuję na Iwana. <laughs> Słucham. Słucham. Nie możemy zadawać mu pytań? Proszę pana, ja... <laughs> On jest producentem, tato. Nie jednym z uczestników. Jesteś pewna? Z tego, co widziałam, myślę, że powinien być. Z tego, co widziałeś? Widział nas całujących się przed szpitalem, czy jak? Czy to w ogóle możliwe? Może pan rozwinąć myśl? No wiecie, przywiózł ją do nas, zaopiekował się nią. Myślę, że taki mężczyzna idealnie pasuje do mojej córki. Córeczki. Zaopiekował się nią. O, coś tak czuję, że nasz drogi Ethan będzie miał przewalone <laughs> w robocie. Przykro mi, ale nie takie jest założenie tego programu. Zrobiłem to, co powinien zrobić mężczyzna na moim miejscu. Iwan posyła mi przelotne spojrzenie i czujesz, jak niewypowiedziany sens jego słów przenika twoją pierś. Szkoda. Mamy tu dwóch artystów. No, ciężko by się domyślić, że ja sobie akurat nie wybiorę dwóch najbardziej artystycznych dusz z całego programu. Już dwie bardzo miłe osoby starają się o względy, kochanie. Nie potrzebuję kolejnych. Byłoby wspaniale, gdybyście mogli opowiedzieć nam trochę o swojej córce. O jej życiu. O czymś, czego niewiele osób by się dowiedziało, tylko na nią patrząc. No cóż, urodziła się tuż po północy na tylnym siedzeniu naszego ówczesnego samochodu. To była koszmarna noc. Pracowałam nad jedną sprawą i właśnie wróciłam do domu. Odeszło jej wodę i musieliśmy położyć ją na tylnym siedzeniu. A twoja siostra na przednim. Poprzednić do szpitala. Zaraz, jaka siostra? Hazel? Ta, młodsza siostra, oczywiście, młodsza siostra, która się jeszcze wtedy nie urodziła. Logiczne przecież. Tata robi krótką pauzę, zdając sobie sprawę z tego, co właśnie powiedział. A. Nagle rozlega się pukanie do drzwi. Czy ktoś może otworzyć? Powiedz temu komuś, żeby wrócił później. Teraz kręcimy. Nie widzisz w przedpokoju, bo zasłaniają go ludzie i kamery. Ale do salonu dociera bardzo znajomy głos. Słychać głośne rozmowy, a potem wyraźny stukot obcasów. O mój Boże! O wilku mowa.
To Jenna. We własnej osobie. Twoja starsza siostra, z którą jesteś zwaśniona. A więc do tego doszło. Reality TV, co? Jenna rozgląda się po pokoju, ignorując zszokowane twarze rodziców i producentów. Skąd się tu wzięłaś? Starsza pani Ferguson wysłała mi SMS-a. Napisała, że wysłaliście sąsiadów jakąś notatkę, że schowali ozdoby. Zdrajczyni. Nie bądź śmieszna, mamo. Odwraca się do ciebie. W jej tonie pobrzmiewają sarkastyczne nuty. Widzę, że twoja miłość do bycia w centrum uwagi osiągnęła zupełnie nowy poziom. Wskazuje na twoich gości. To te osoby próbują cię poślubić? Nieźle. Czy właśnie teraz powinnam wymyślić powód, dla którego miałabyś dostać od nich kosza? A może spróbuję uwieść bliskie ci osoby? Co ty na to? I zaczęło. Oto powód jej niewypowiedzianej wizyty. Jenna, porozmawiajmy o tym jak dorośli. Nie mogę uwierzyć, że teraz wykorzystujesz to przeciwko mnie. Ha, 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 ha. Zastanawiam się, co tutaj odpowiedzieć w tej sytuacji. Naprawdę się zastanawiam. Ha, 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 ha. Ale dobra, uznajmy, że nie może uwierzyć, że wykorzystuję to przeciwko jej. Głos serca. To było dawno temu i przecież przeprosiłam. Głos serca jest silniejszy. Follow your heart. Ha, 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 ha. Naprawdę myślisz, że przepuściłabym okazję, aby odegrać się na tobie za zniszczenie mojego małżeństwa ze Steve'em? Zmówiłaś się ze wszystkimi przeciwko niemu. Przeciwko mnie. I dlaczego? Z zazdrości? Dla zabawy? W ramach jakiejś wyszukanej zemsty za to, że zmusiłam cię do oglądania tej głupiej kreskówki o ograch milion razy? Oglądanie Shreka nie jest głupią kreskówką. Możesz mi wierzyć, że nie w tym rzecz. Steve był bydlakiem. Rzekomo, ale dobrze ukrywałaś, skąd masz taką wiedzę. A rodzice nie mogli się doczekać, by stanąć po twojej obronie. Przyznaj, nie mogłaś pogodzić się z faktem, że przez 2 sekundy nie byłaś w centrum uwagi. Wzdymasz wargi. Teoretycznie, Steve był idealnym facetem, przystojny, czarujący, zabawny. Bardzo się cieszyłaś jej szczęściem. Dlatego, gdy wstąpiłaś do jej druchny, aby odebrać winetki ślubne, myślisz, że pozwolę ci wstąpić w ogólnokrajowej telewizji i wziąć ślub bez skandalu? Tak, moi drodzy. Chloe nie jest taka milutka, jak wygląda. Zaciska szczękę. Tamtego dnia czuła się zmuszona do złożenia obietnicy. To było głupie. Teraz zdajesz sobie z tego sprawę. Kurde, mam za mało punktów. Jak, kuźwa? Jak?
Miałam ku temu powód. Miałam 20... co? 19 lat. No trudno. To oznacza tylko jedną rzecz. Prostą i logiczną rzecz. Pod tytułem nie zdobędę osiągnięcia. Trudno. Do widzenia. Naprawdę mi przykro. Byłam wtedy niedojrzała. Gdybym dzisiaj do tego doszło, postąpiłabym inaczej. Nie cofnę jednak czasu. Jenna wzdycha ciężko i rozgląda się po pokoju. Zostań proszę, Jenna. Możemy jeszcze o tym porozmawiać. Poza tym tata był chory. Wiem, pani Ferguson mi powiedziała. Gratuluję, że nie umarłeś, tato. Chyba nie ma sensu, żebym została. Myślałam, że może przyznasz się do błędu, ale widzę, że nadal liczą się pozory. Mam nadzieję, że będziesz miała więcej szczęścia w znalezieniu idealnej osoby niż ja, Chloe. Następnie odwraca się na pięci i odchodzi. Lisa w końcu krzyczy cięcie i powoli zaczyna klaskać. Nieźle, nieźle. Wszyscy wstają, a ty cofasz się, dając sobie chwilę, by wziąć się w garść. Chloe, wszystko w porządku? Skup się na swoim zadaniu, Ivan. Spakuj wszystko, musimy jechać. Dzwoni telefon Lisa. Rozpraszając ją na chwilę, Iwan podchodzi bliżej. Lisa ma rację, świetnie ci poszło. No cudownie, wspaniale! Nie mogę uwierzyć, że wszystko się tak potoczyło. Uważam, że świetnie ci poszło. No wspaniale, też tak sądzę. Przesuwasz dłonią po twarzy, oddychając powoli i miarowo. Gdy to wszystko się skończy, dam sobie chwilę, żeby się porządnie powkurzyć z tego powodu. Teraz nie ma na to czasu. Za niecałe 48 godzin muszę podjąć ostateczną decyzję w tym sezonie. Okej. Uroczo. Dziękuję wam za oglądanie tego odcinka, kochani. Jeżeli wam się on podobał, pamiętajcie o zostawieniu łapki w górę i subskrypcji. Oraz do zobaczenia w następnym odcinku oraz innych seriach na moim kanale. Do zobaczenia.